Powinno się nagrywać, więc tak. Cześć, tutaj Lekarz i dzisiaj sobie pogramy w Among Us. To jest akurat wersja taka skrakowana trochę, więc no, nie bijcie mnie. Sobie zagramy pod nickiem Kalamun. Nie wiem, zagram sobie randomowo jakieś serwery. Na najnowszej mapie Airshipa. Dobra, o Boże, chwila, to trzeba ściszyć trochę. Jeszcze, tak troszeczkę, no. Tak troszeczkę. Joink. Będę was torturował. No, dobra, chwila. Gra. Dobra, lecimy. Jakby było coś słychać, to padał mnie deszcz, więc no. Oczywiście crewmate na samym początku musi być. Jestem ciekawy, jak to w ogóle wszystko słychać. Jestem pewien, że wszystko do dupy słychać. Kabelki. Lecimy. Ale laguje leciutko. Tak leciutko laguje. Tak leciutko w ciul. Dobra. Szybkie kamerki. O, dzień dobry panu. To pan skąd wybiegł? Nie ma pana nigdzie? O nie, <laughs> światła zgasły. Jak troszeczkę smutno, że światła zgasły. Dobra, wejdziemy sobie tu. O nie, ktoś tu jest. Idziemy stąd, lecimy. O nie! Dobra, ktoś nie żyje? Nie, wszyscy żyją. A, to impostor Lamus. Wszyscy żyją. Doktor nie... O nie. Fusi! Nie, Wiedziałem, że Fusi to zrobi. Fusi, dlaczego? Przed chwilą powiedziałem impostor Lamus i karma do mnie wróciła. Nie, Fusi mnie... Nie. Nie, tak się nie robi. Fusi. Kurwa. No dobra. Jakieś oskarżenia? Ktoś? Coś? Who? Start where? Co? O, dobrze! Dobrze, tak! Oskarżaj Fusi. Fusi. Fusi wylatuje. <laughs> Fusi. No. Vote.
Imin, Fusi, Imin, Imin. Damkrop. Dampkrow. Vote Fusines. Ten gościu będzie... Czy ten gość jest AFK? Chyba tak. No dalej. Ile będzie... Boże, ile będzie przycinania. Także no, jesteśmy po cięciu, wywalili w ogóle tego Mina, nie Fusineta. Co teraz? Kabelki. Kabelki. O nie. O nie, Fusines wygrał. Defeat. Źle. Bardzo źle. O, mam swój kolorek. A nie, że ja miałem ten kolor? Chyba miałem. Dobra, zostawmy. O nie, teraz będzie czekanie? Nie chce mi się czekać. O, dobra, jednak startujemy w 5. Dobra, dawajcie mi impostora, wszystkich rozgromi. Dawajcie, ja chcę wszystkich rozgromić. Dalej! Nie chcę mi się czekać. Kur... Jestem doktorem, to jak mam być impostorem? Dobra. Przynajmniej mamy taska blisko. No nie, no nie. Dobra, pójdź z tym. Pobieramy. Nudzi mi się to, co pobieramy. Przyciszę to może jeszcze troszeczkę. Żebyście nie cierpiali. Żebyście nie cierpieli? No ale żebyście nie cierpieli. Może nie umiem mówić. Nie umiem mówić! Nie! Kurna, jak ktoś w ogóle naprawia, to... Ej, bo jest 0 na 2. Ale nikt tego nie naprawia. Czy tego naprawdę nikt nie naprawi? Dobra, to jeszcze skończy. 8, 0, 3, 7, 7. 8, 0, 3, 7, 7. Weź ktoś to kurwa to napraw. Nie będę tak ciągle śmigał. No, dziękuję. Ale miło, że ktoś w końcu postanowił pomóc. Pabloszek? Proszę, nie. Jakie łatwe kabelki. Pabloszek, dlaczego? Pabloszek mi się bardziej... Nie, nie. O nie, karta, kur... Nie. O, Axel.
Nic mu nie jest. Dobra, reportujemy ciało. Armory. Dobra, to co? Muszę się tym posługiwać, WTF. Armory. I think it's... Wait. Pabloszek. Ja myślę, że to jest Pabloszek. Pabloszek. Isus. Red Isus. Red Isus. Oczywiście, że to ja. Oczywiście, że to ja. Crew. Oczywiście. Ależ oczywiście. Ależ oczywiście. Pepegi. Oczywiście, że to byłem ja. No oczywiście. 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 Idiots. Nie wiem, pójdziemy sobie na inny lobby. Może. Car full. Game is full. Hinata. Dobra, lecimy. O nie, mój kolor. O nie, lagi. Lagi są gorsze. Czy ja znowu będę crewmate'em? Czy cały odcinek będzie o tym, jak ja jestem crewmate'em? Czy naprawdę tak będzie? Proszę. Chcę być raz impostorem. To wszystko, co proszę. A po prostu nie wytrzymuję. Jeszcze ole speeda dowalili. Halo, dlaczego taki speed? Porąbany. Ja pitole. Halo, wywal mi tą mapę. Ra. Dobra, weźcie sami to róbcie. O Boże. Ole laga mam. Zrobiłem to na lagu. Jestem programer. Programer. Ale że... Boże, lagi. Ale że tego też nikt nie zrobi. <clears throat> Ale że on w ogóle wylazł znikąd. Hinata. Ale że Brobo nic nie robi. Brobo się opierdala. O Boże, ale nie tu. To jest to, że za szybko biegam. Nie wolno tak. Tak nie wolno ustawiać. Dobra, pobieramy.
Dobra, pobieramy. Jeszcze raz. Już pobrałem, no właśnie. Okej, o, gnaty. Dobra, lecimy z gnatami. Siup. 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 W ogóle jakby, nie wiem, crewmateci nie mogli sobie tego gnata zabrać i zastrzelić impostora. Nie widzę tu logiki w ogóle w tej grze. Joink. O, czekaj, to jest, uwielbiam to zadanie. O, perfekt. Joink, lecimy dalej. Ostatni task. Wyjebany na lightsy, idziemy ostatniego taska robić. Joink. Ale jestem dobry w tą grę. Jestem w tą grę dobry. I myk ostatni task, dobra. Wyjebany. Chowamy się. Dobra. Meeting time. I czekaj. Musimy coś zrobić. Nie, ja to muszę zrobić. Ja to muszę zrobić. Tak. Kalemoon killed Kalemoon. I oczywiście nikt nie został wywalony. No one was ejected, Ty. Mine Holly. Lecimy z moim bardzo mrocznym głosem. Dobra, będę się z nim trzymał, nie wiem. Huge Crayon. Idę z Huge Crayon, idę z dużą kredką. Kredek z krainy kredek. Chodź tu, duża kredko. Ja chcę się z tobą trzymać. Chodź. Nie. Czy on do mnie ucieka? O nie, światło zgasły. Dzień dobry. Uciekaj stąd. Nie, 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 ja stąd. Nie jestem pewien, czy to był dobry pomysł. Nie jestem pewien. Nie jestem na 100% pewien. No. Także no. Dedło mi się.
No, zdarza się. Zdarza się. O, Salty ruch, bo coś przeczuwa. Tak zgłosi moje ciało. Dobrze. A ja zrobię pauzę. Okej. Ej, gościu wytypował impostora, a i tak mnie inny zabił. Dobra. Nie, ja to może jednak trochę jeszcze. Chociaż jest dobrze, cicho. Jak jest za głośno, to sobie przyciszycie na telefonie, czy na czymkolwiek oglądacie to. Możecie zrobić tę rundę już szybciej, proszę. Oni się nudzą. Zdecydowałem, że zrobimy sobie inną rundę. O, dobrze, nice. Oczywiście biały mi zarąbano, więc dobra. Zostaliśmy właśnie generałem. Idealnie się runda zaczęła. Teraz pytanie. Will be I a impostor? Please. Please. Fuck. Please. Please. Fuck! You spin me right, right, baby, right, right. Odpalać tą gierkę, chcę być impostorem w końcu. Please. Fuck, god damn it! Także no, to będzie chyba na koniec. To chyba będzie koniec odcinka. Nie wiem, jeżeli wam się spodobało, to super. Mi się nie spodobało. <laughs> No, ani raz nie byłem impostorem, a inny plan na ten odcinek miałem, więc no. To była rundka w Among Us. Jeżeli chcecie, to nie wiem, walnijcie lajka, mnie to nie obchodzi. <laughs> Nie wiem, róbcie co chcecie. Cześć.